17 odcinek. Tak, nie było mnie dokładnie jeden dzień. Ma nie zajebista pauza. Więc dzisiaj pogramy sobie w ogóle w coś innego niż Minecraft, ponieważ Minecraft może się wydawać czasami nudny. I ze mną dzisiaj jest TheLukas HD.
Siemka.
Powiedziałeś tak, to pedał, mówi. Ja biorę niebieskie strój. Dobra. Słuchajcie, no to jest chyba jedyny odcinek mój z FIFA 14. Bo później będzie 15 i tak dalej. Gram oczywiście na padziorze od Xboxa. Kolega też niestety gra na padzie od Xboxa. Niestety. Bo kolega jest dużo ode mnie lepszy i gra dużo lepszym klubem.
Ja nie gram dużo lepszym klubem. Po prostu ty będziesz grał na główki i pewnie to wygrasz. Jak zwykle.
Serio?
No.
Boże.
Pisało, że było PN.
Biegaj. Dajesz mała. Cieszę, że cinka nie mam w składzie.
Ej, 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 nie, nie! No mówiłem, że będzie grał na główki?
Kuwa, ten Mata jest tak szybki, że to jest masakra. Ja go mam w składzie, jest tak zajebiście szybki, że ma nie piach gryzią. Gryzią. Piach gryzą ci twoi.
Za 3 sekundy Pepe go dogoni.
Diego Costa. Hu. <laughs> P, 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 P. P, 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 P. Ale cwaniaczek pan. Jeszcze główkę wygrał. Ej. Jakie brudne triki.
No i no kurde, Bale.
To jest Bale za 15 milionów jak drewno.
Za 15 chyba chciałeś powiedzieć za 9, za 90.
Ja pierdolę. Skalę wyjebało. Ponoć ten. Najwięcej to jest wart ten Ronaldo, ten taki ten teraz day of match, nie? Man of the match.
No 20 M.
20 M, może 60.
No, dawno nie byłem na Ultimate. Dzisiaj otwieram paczki.
Boże. Jakie lagi mam, też masz takie?
No. Pewnie przez twojego interneta wspaniałego.
Boże.
No.
Jezus, wyjazd. Felipe Luis pierwszy raz mi dupę ratował. Ja to czuję.
Boże święty. Jaki ten mata ta jest wolny.
Nie dziś go dać na środek obrony, idioto.
Bo dałem się tego obrony.
Jest.
Boże święty. Nie powinno w ogóle się liczyć.
Czemu?
No tak jest.
Dlaczego? Dlaczego?
Teraz zrobię akcję jak Kacinek. <laughs>
Czyli na pewno ci wyszło.
Dzisiaj treningu ładnego gola miałem w okienko.
Okienko to żeś chyba trafił za tym dom, tam domem za tą siatkę. Ten dom za tą siatkę.
Jaką akcję piękną wyrobili.
I tak nie będzie gola.
Gola nie ma.
Wyjazd, Kalazis.
Mi się wydaje, że ty w sławkach jedna sławka mi szwankuje. Boże święty. Boże święty, nie bij mnie, nie bij. To jest. <laughs> Kurwa.
James! <laughs> Z 5 metrów takiego woleja. Chłopie, przecież ja bym sobie przyjął 6 razy. Boże nie. Sprzedajcie go.
Ja będę go wolę po ziemi sprzedawał. On tak zajebał kurwa jak Miller w finale z Chelsea.
No Ramos! Jak w finale Ligi Mistrzów nie tym razem.
Ja tą piłkę już mam coś. Ej no, what the f...
A, no to już wiem, dlaczego nie wpadł gol.
Bo to był Ramos.
No, jeszcze jeden rożny.
<laughs> Serio. Standardowo obijają bramkarza. <laughs> Dobra, idź.
Ej, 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 dobra, Ramos.
Hazard!
Ramos ma tyle tempa co Hazard. Fuck logic.
Vamos, baba. Co to było?
Jezu. Zapomniałem, że to nie cross.
Czech już do szatni sobie biegnie. Nalajcie. Cały czas mam 120 FPS-ów, nie spada. Ani klatka. A gram na fullu, nie?
No dobra, glitch.
To już 120, tylko 119 mogę i 100...
Ej, V. No.
No już, serio. Chciałem, żeby jeszcze podbił piłkę. <laughs> Co nie może bliżej podejść, serio?
3 metry. Dobra, Ramos dogoni Czarnucha.
Vamos a bailar. Ech.
No.
Ten czarnuch tu ma na imię Eto. Mówię, to szybki w chuj. <laughs> Może William jest szybszy.
Murzyn to sprzedam tanio.
William jest lepszy. Nie skąd w ogóle tego Williama wzięli. A ty wiesz?
Ej, faul. Faul!
Jak pobijali tam.
Carvajal, Carvajal, dobra, strzelaj. Jezu święty. Jeszcze Gustlik złapał mnie.
Po prostu kurwa. Dobra.
Dobra, nie no. No, Murzyn z Afro nie może mnie wyprzedzić.
Chyba William. <laughs> Jakie chamskie.
To była gra na czas. To jest wszystko ustawione.
W sumie masz tak dobry klub, nie i tylko 1-0.
Jeszcze po bramce z główki. <coughs>
Ej no, ej no, ej no. No jakbym ciebie w realu widział, no kurwa. <laughs> O Boże.
To ci się udało. Okej.
Bez zawali, no kurwa. Nie wiesz. <laughs> Co to było ta za karata?
Co to było?
<laughs> What the fuck? No, Karolek, przebijaliśmy się razem.
Widziałeś te podanie moje? Takie podanie total piętka?
Pewnie zaraz dostanę żółtą kartkę, jak się gadzina dopierdoli.
Aj.
Jezu, co to teraz było? O to, tak bym siebie w realu widział. What the fuck?
Boże, nie. Takie podania tam czaska, a tutaj nie potrafi sobie fake shota zrobić.
Bo wiesz, przebijaliśmy się razem, nie? O, Cesio, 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 Cesio.
Jezus, no nie. Na spalonego łapać czarnucha.
O kurwa, ej. W tu zwrot. Wow.
Prawie jak ja wczoraj, co nie?
Ej, jakbym teraz tak ci trafił, to było bonfire. Boże święty. Ej, co ty? What the fuck, jakie podanie.
Ajajaj. Mało brakło.
Teraz to po tą piłkę biegnie, nie? Aby było 5 metrów od niej, to by tam stał w miejscu, by na nią nie patrzył.
No. Jakby robił to, co ty w nogi.
Piłka? A chuj tam.
No nie!
Też nie wierzę. Ej, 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 ej. Główka. Ej, no bania, bania, bania. Bania u cygana. Boże! Boże! <laughs> Boże! What the fuck? Jaka
Widziałeś go, jak on do tej bramki wleciał?
Patrz to! Czekaj, patrz to. Patrz tego tam wleciał. What the fuck? Jak wleciał. What the fuck? What the fuck? Jak on tam wleciał. Cmoknij go. Kurde.
Kurwa, być!
Już myślałem, że nie trafi.
Cieszmy się, kurwa, tak jest, ściana biała. <laughs> What the fuck?
Mira się tak zbugował i on tak samo. A teraz zdążył, tak?
Dobra, chuj, do bramki wracam. Ej no! Jaki debil! Ej no kurwa, no ja pierdolę, co ty żeś teraz zrobił? <laughs>
Nie no, sorry, nie
No, czarny eto, eto do isko, wezmie kurwa, cię na ognisko.
Nie trafi, nie trafi, ja ci to mówię. Myślałem, że to zrobi...
Jaki jebany!
Ej, myślałem, że to zrobi jak Torres. Ty widziałeś, jak Torres przeszczelił?
Tada! No, z główki nad poprzeczką, nie, z nogi, sorry. Ja pierdolę takie. To już mnie oznacza, że zaraz będzie podanie. Kurwa! <laughs> Yeah! Tak jest, tak jest. <laughs> Ja pierdolę.
Murzyn się zawiesił.
Ej no kurwa, czekajcie chłopaki, jeszcze jednego już cześmy. <laughs> Ja pierdolę. Nie no, ale mecz był niezły, żeśmy się nieźle uśmiali, nie?
No dobra, zarąbisty mecz, dzięki.
No, na razie, cześć.